Że doskonale wykorzystują ten tekst ateiści, którzy mówią, no proszę bardzo, macie swojego Chrystusa, który przychodzi, żeby zadać rozłam, żeby spowodować jakieś e, pęknięcie. My tutaj wszyscy ateiści, którzy jesteśmy, próbujemy połączyć, mówimy o pokoju, mówimy o tym, że mamy być w jedności, a tutaj wasz Jezus, ten wspaniały Mesjasz, przychodzi, żeby zadać rozłam, tak? Tak, faktycznie dziwna to mowa, prawda? Gdzie Chrystus przychodzi po to, żeby, mówi, przyszedłem, żeby ogień rzucić na ziemię, żeby e, poróżnić rodzinę w środku, tak? Ale tak nie jest. Tak nie jest. Chociaż doskonale wiem, że kiedy czytamy Pismo Święte w całości, bo interpretujemy przecież Pismo Święte nie wyrywając fragment z kontekstu, ale czytając niejako w całości, to wiemy doskonale o tym, że przecież nazywamy także Chrystusa księciem pokoju. Jakże książę pokoju, ten, który jest księciem pokoju, o którym mówimy, że przynosi pokój, może zadać człowiekowi jakiś cios, zniszczyć, spowodować rozłam, nie wiem, rzucić ogień na ziemię, który pochłonie wszystko, tak? Ale kiedy bardziej próbujemy się wgłębić, kochani, w to wszystko, to przecież ogień doskonale wiemy, że to nie jest tylko pewna kwestia spalenia, ale to jest pewna kwestia odnowienia, oczyszczenia, prawda? Że często jest też, mówimy o na przykład ogniu Ducha Świętego, który, który jest też gdzieś tam w nas. Mówimy o rozpaleniu serca, prawda? Mówimy o czymś, co sprawia dobre rzeczy, tak? Zresztą Chrystus jasno wyraźnie mówi o chrzcie, który ma być ochrzczony i mając na myśli Jego mękę i śmierć na krzyżu. I to właśnie przez krzyż, przez Jego ofiarę otwarły się bramy do nowego życia. Ogień Ducha Świętego nie mógłby w pełni zapłonąć, kochani, gdyby nie było przelanej wcześniej krwi Chrystusa. Popatrzcie, jaka doskonała zależność pomiędzy jednym a drugim, tak? To nie jest paradoks, ogień i rozłam, ale wszystko to prowadzi do życia, do jedności z Bogiem. I teraz, kiedy ateiści próbują wykorzystać ten fragment, mówiąc, macie tu swojego Chrystusa, który przynosi niepokój, macie swojego księcia pokoju, któż to jest? To byłoby dobrze wskazać im dalej, żeby przeczytali jednak całość tego kontekstu. A byłoby jeszcze lepiej, gdybyśmy wskazali, żeby przeczytali sobie całe Pismo Święte i spróbowali to zrozumieć w kontekście całego Pisma Świętego. Tak? Kochani, ten rozłam jest dla prawdy, a nie dla nienawiści. Nie wiem, czy macie taką sposobność, że czasami zauważacie pewnie ludzi, którzy zachowują się od tego świata nieco inaczej, prawda? Są bardziej uświęceni, czasami bardziej pobożni. I nie wiem, czy macie coś takiego w sobie, że czasami, kiedy obserwujemy takiego człowieka, widzimy, że nie wszystkim ten człowiek się podoba. To jest, burzy nasz porządek społeczny, my tu mamy swoje ustalone rzeczy, mamy swój porządek społeczny. On przychodzi do nas i nam opowiada jakieś rzeczy, które nam nie pasują. To nie jest dobry człowiek.
No, jakiś wierzący, jakiś, jakby się urwał z jakiejś dziwnej choinki praktycznie, jakby gdzieś skąd się pojawił, nie wiadomo skąd, tak? Tak jest właśnie traktowany człowiek wierzący, człowiek, który się uświęca, który jest blisko prawdy i to on często poprzez swoje zasady, poprzez bliskość, poprzez to pragnienie bycia blisko Chrystusa, staje się człowiekiem dziwnym i staje się człowiekiem niejako właśnie, który sprawia taki rozłam, dlatego że ludzie gdzieś tam odsuwają się od niego, bo boją się, że być może on będzie musiał w jakiś sposób wpłynąć na nich, że oni będą musieli coś zmienić w swoim życiu, prawda? Co to za dziwny człowiek? Dlaczego ty nie jesteś taki jak wszyscy? Nie będziesz kombinował, nie będziesz robił tego czy tego. Kto ty jesteś, tak? I tworzy się rozłam, tworzy się bunt. Mamy doskonały fragment w Starym Testamencie, gdzie Jeremiasz był bardzo podobny. Ludzie do tego stopnia, że wrzucili go do cysterny po to, żeby biedny gdzieś tam zmarł i, i zamęczył się z głodu i z pragnienia. Wrzucili go ludzie religijni, prawdopodobnie. Więc ci, którzy również oddawali cześć jedynemu Bogu, prawda? To też jest dla nas informacja czasami, pod jaką, pod jaką przykrywką ludzie czasami, którzy wyznają wiarę w cudownego Mesjasza, w cudownego Pana Jezusa Chrystusa, który zbawił z łaski, potrafią zniszczyć drugą osobę. Po co ty przychodzisz do nas? Przecież my mamy swoją religię, mamy swoje ukształtowane wartości. Niepotrzebnie, żebyś nam burzył pewne rzeczy. Po co? My czytamy Pismo Święte, my mamy w domu Pismo Święte. Leży na odpowiedniej półce. Sięgamy raz do roku, może dwa razy, przy okazji Wielkiego Piątku, przy okazji yy, czegoś szczególnego, tak? Nie musimy czytać tyle. Nie musimy tak bardzo być takimi gorliwymi, jakim jesteś ty. A więc rozłam, kochani, tak naprawdę jest dla prawdy, a nie dla nienawiści. Ten rozłam oznacza, że musimy dokonać wyboru. Musimy opowiedzieć się za Chrystusem nawet, nawet jeżeli oznacza to bycie innym w oczach świata. Prawdziwa miłość do Boga, bliźniego może wymagać od nas niestety albo stety radykalnych decyzji, które nie zawsze są popularne wśród ludzi. To nie jest wezwanie do konfliktu, dla konfliktu, lecz do wierności Bogu, która może wywołać sprzeciw. Ty jesteś jakiś święty, jakiś uświęcony, coś burzysz w naszym życiu, coś sprawiasz, że my musimy jakoś odpowiedzieć na to, jak ty się zachowujesz. I to nas drażni. A jeżeli nas drażni, to najchętniej, żebyśmy cię mogli usunąć. Gdyby to była jakaś cysterna, gdyby ktoś był, mógł wpakować tego biedaka, wierzącego człowieka gdzieś do cysterny, żeby on sobie tam doczekał swoich własnych dni. Po co? Po co mamy się przejmować kimś, kto nam burzy pewien porządek społeczny?
Kochani, dzisiaj żyjemy w świecie pełnym informacji, technologii, możliwości. Potrafimy analizować dane, prognozować przyszłość, słuchajcie, potrafimy, wybaczcie za kolokwialne, potrafimy dzisiaj rozmawiać przez zegarek nawet, wideo, prawda? Możemy mieć wideokonferencję przez zegarek. Ja akurat tak się składa, że się urodziłem w latach siedemdziesiątych i pamiętam, że na osiedlu mieliśmy jeden telefon. I dostać się, że w momencie, kiedy ktoś dzwonił, czy na pogotowie, czy gdziekolwiek, dostać się do tych państwa, którzy mieli, którzy byli, czuli się bardzo jakoś tak wybrani, dystyngowani z racji tego, że mieli jedyni na osiedlu telefon, z prośbą o możliwość zadzwonienia, to był wielki cud. To, mm, pamiętam, że w domu panował taki pewien humor, gdzie mama mówi do mojego taty, że napisz trzy podania ze zdjęciem i zanieś do tych państwa, żeby jednak uwzględnili naszą prośbę, że możemy zadzwonić. Tak? Dzisiaj, popatrzcie, dzisiaj mamy zupełnie inną sytuację. Możemy rozmawiać przez, przez jakieś tam, powiedzmy, jakieś komunikatory. Zupełnie było w latach siedemdziesiątych, zupełnie było inaczej, tak? I moglibyśmy powiedzieć właściwie przecież jesteśmy tak niezwykle rozwiniętą cywilizacją, tak? Czytałem, że podobno e, atomowa energia miała służyć ludziom właściwie w stu procentach. Wykorzystuje się chyba tylko siedem czy osiem procent. A reszta idzie na zbrojenie. Reszta to jest właściwie po to, żeby zniszczyć drugiego człowieka, tak? Co to za mądrość? Co to za rozwinięta cywilizacja? Jaka? Gdzie? W którym miejscu? Proszę mi powiedzieć, bo ja tego nie wiem. Więc Pismo Święte ciekawie mówi nam tutaj, żeby rozpoznawać znaki, że wiemy wszystko, potrafimy rozmawiać przez zegarek, potrafimy rozmawiać gdzieś tam, potrafimy tworzyć wielkie technologie, a nie rozpoznajemy znaków Bożych, tak? Nie rozpoznajemy tego, co Bóg do nas mówi, że przychodzi w Jezusie Chrystusie, że przychodzi, żeby zbawić każdą osobę, żeby podnieść z tej beznadziei. Nie rozpoznajemy tych znaków. Właściwie prawie, że żadnych znaków, mam wrażenie, nie rozpoznajemy. Gdybyśmy podsumowali ten fragment, kochani, to przede wszystkim zachęta do otwartości na ogień Ducha Świętego. Niech ten ogień rozpali w nas nową gorliwość w wierze, nie w religii, ale w wierze. W miłości, w służbie, niech wręcz spali nasze lęki, obojętność, egoizm, grzech. Druga bardzo ważna rzecz to wsparcie w obliczu rozłamu. Pamiętajmy, że stojąc po stronie Chrystusa nie jesteśmy sami. To nie jest tak, że ktoś wybiera Chrystusa i nagle Pan Bóg mówi, no to nie jest moja wina, że uwierzyłeś we mnie. Musisz sobie jakoś w tym świecie radzić. Skoro tak bardzo chciałeś być chrześcijaninem, skoro tak bardzo chciałeś być ewangelikiem wyznania metodystycznego, musisz sobie teraz radzić. Przykro mi. Pan nie pozostawia takich, którzy, którzy są Jego, tak? W pewnym momencie upomni się o taką osobę, w pewnym momencie zakołacze do serca, przyjdzie ze swoimi aniołami, którzy w jakiś sposób przemienią te okoliczności.
Wierność prawdzie Ewangelii jest najważniejsza, choć czasami bolesna, jest drogą do prawdziwego pokoju i pokoju z Bogiem. Więc nie bójmy się swoich wartości, nie bójmy się tego, że stoimy po stronie Chrystusa, nie bójmy się, że być może ktoś nas będzie wytykał palcem. Ty jesteś niepopularny dzisiaj e, swoim zachowaniem, swoimi wartościami. Nie zgadzamy się z tym. To jest jego problem, to nie jest nasz problem. To jest jego problem. Wreszcie wezwanie do rozpoznawania czasu, bądźmy czujni, otwarci na działanie Boga w naszym życiu i w świecie. Nie pozwólmy, by zgiełk codzienności zagłuszył nam głos Ducha Świętego. Tak jak mówiłem, cywilizacja wspaniale rozwinięta, cywilizacja, która ma szeroko pojętą technologię, niezwykle rozwiniętą, a tak naprawdę, kiedy obserwujemy politykę czy cokolwiek, to co się dzieje na świecie, widzimy, że jest, to wszystko wisi na tak zwanym przysłowiowym włosku. Wystarczy kilku szaleńców, kilku ludzi, którzy e, zrobią niewłaściwe rzeczy i cała ta nasza planeta spłonie, ponieważ mamy tak wielce rozwiniętych cywilizacyjnie ludzi. Kochani, więc te trzy rzeczy są bardzo ważne. Spróbuję jeszcze odnieść się do tego, co czytaliśmy w Starym Testamencie. Niezwykły, ciekawy fragment. Kochani, popatrzcie, możemy doświadczać takiego błota i mułu, tak jak ten człowiek, ten właśnie Jeremiasz. Rozpaczy, samotności, choroby, utraty bliskich czy trudności finansowych. Te cysterny, te pojemniki na wodę są naprawdę duże w naszym życiu. Nie wiem, czy ja spróbuję to w przenośni powiedzieć, że każdy z nas ma taką cysternę albo się znajduje w takiej cysternie. Albo patrzcie, ale Pan Bóg posyła takiego człowieka, którego wyratował właśnie ten człowiek Ebed-Melek, który zainterweniował, czyli to jest to, że Pan Bóg się upomina o swojego człowieka, tak? Pan Bóg się upomina, posyła pomoc. Ten człowiek przychodzi do króla i mówi, król powiada, weź trzy osoby i spróbujcie go wydostać. Popatrzcie, teraz jest pierwsza sprawa. Czasami my jesteśmy w takim miejscu, że mamy swoją cysternę. Siedzimy w tym bagnie, w tym mule, w tym, w tym, w tym takim, w tej beznadziei takiej. A czasami jest tak, że to my jesteśmy tymi Ebed-Melekami, którzy idą po kogoś, żeby kogoś wyciągnąć. I chciałbym, żebyśmy byli wrażliwi też na to, że po pierwsze sami możemy być w tej cysternie, to jest raz. A po drugie, jesteśmy czasami jak ten Ebed-Melek, który wyciąga innych, który pomaga. Bezinteresownie. A nie wiem, czy Ebed-Melek prosił o jakieś wsparcie królu. No ja mogę wyciągnąć tego biedaka Jeremiasza, ale byłoby dobrze, gdybyś przygotował nam odpowiednią za, czy zapłatę, czy przelał gdzieś na jakieś konto odpowiednie pieniądze, tak? Bezinteresownie, dlatego że wiara w Boga sprawia, że ten człowiek po prostu wie, czym jest wartość tego drugiego człowieka, wie, czym jest warte życie ludzkie tego drugiego człowieka, tak?
Dla ewolucjonistów, dla, dla ateistów życie człowieka to jest, wiecie, no, umrze jakaś masa, a potem następna. Nie jest istotna jednostka jako człowiek, tak? Liczymy się jako jakiś tam substytut ewolucji, który jest punkt, szczebel, element. Wiecie, z całym szacunkiem, ale nie czuję się elementem. Czuję się dzieckiem Bożym, zbawionym przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który zbawił mnie swoją świętą krwią, przelał swoją świętą krew za mnie i za każdego z nas. Podsumowując to, chciałbym, żebyśmy sobie zadali takie pytanie, kochani, czy przypomina nam to o odwadze, aby głosić i żyć prawdą, tak jak właśnie ten Jeremiasz. Po trzecie, zachęca nas to do tego, abyśmy byli takimi właśnie Ebed-Melekami w życiu innych. I w chwilach, gdy czujemy się przytłoczeni, niezrozumiani, a nawet zagrożeni z powodu naszej wiary, pamiętajmy o Jeremiaszu, o błotnej cysternie i o ręce tego Ebed-Meleka. Pamiętajmy, że nasz Bóg jest Bogiem, który ratuje, jest z nami, wierzy w nas i nigdy nas nie opuści. Pamiętacie pierwszy fragment, cudowny fragment z listu do Hebrajczyków? Nie pozostawię Ciebie, tak? Nigdy Ciebie nie opuszczę. To nie jest tak, że Panu Bogu się upodoba, że nagle może mieć zły humor i może powiedzieć tak, tak przyrzekałem, tak mówiłem, ale teraz mówię inaczej. Nie, Pan Bóg powiada jasno, wyraźnie, że nas nie opuści, tak? Kiedy widzimy ten cały świat, kiedy widzimy to wszystko, co się też dzieje, to miejmy te słowa mocno wyryte w sercu. Pan ciebie nie opuści, nie zostawi. Dlaczego? Dlatego, że należysz do Niego. A jeżeli należysz do Niego, to On się nie wypiera ciebie, On ciebie nie pozostawia, nie skreśla. Nie skreśla. Chciałbym, kochani, żebyśmy po pierwsze znali swoją wartość, wiedzieli, kim jesteśmy w Bogu, że Bóg się zatroszczy o swoich, którzy są przy Nim, przy Jezusie Chrystusie, i żebyśmy wiedzieli, że Bóg zatroszczy się czasami w taki sposób, że posyła dla nas takiego Ebed-Meleka, albo to my jesteśmy takimi Ebed-Melekami, którzy właśnie troszczą się o nas. Niech Bóg będzie z nami. Amen.